Dzień dobry, Ewa Tułacz. Zapraszam na program Informacje z Mazowsza, a w tym wydaniu Mazowsze stawia na ekologię. Rozbudowa infrastruktury rowerowej dzięki funduszom europejskim. Warszawska kolej dojazdowa wymienia tory. Nowe nasadzenia drzew, ogrody deszczowe, modernizacja ogródków działkowych i działania na rzecz czystego powietrza i racjonalnego gospodarowania energią to tylko część inwestycji w ekologię realizowanych na całym Mazowszu dzięki autorskim programom wsparcia samorządu województwa.
Zmiany klimatyczne, coraz częstsze susze, zanieczyszczenie powietrza i utrata terenów zielonych to wyzwania, z którymi mierzy się również Mazowsze. Dlatego samorząd województwa realizuje programy wspierające ochronę środowiska, poprawę jakości powietrza i rozwój zielonej infrastruktury.
To są takie ekologiczne projekty Mazowsze dla klimatu, Mazowsze dla powietrza czy Mazowsze dla działkowców. Z punktu widzenia mojego to, to są projekty, które bezpośrednio docierają i są takie oczekiwane przez lokalną społeczność.
W programie Mazowsze dla klimatu dofinansowanie otrzymały dziesiątki projektów, od modernizacji oświetlenia po ogrody deszczowe.
Jeśli chodzi o wymianę oświetlenia, będzie bezpieczniej, będzie jaśniej. Dla mnie priorytetem jest to, żeby wszystkie, wszystkie żarówki w naszej gminie wymienić na te jaśniejsze, bezpieczniejsze.
W tym roku planujemy zrobić dookoła, mamy taką górkę przy ulicy Strażackiej, gdzie jest plac zabaw i dookoła tego placu zabaw chcielibyśmy zrobić miejsce, które będzie zagospodarowane roślinami, które dobrze pochłaniają wodę, takie oczko wodne, które będzie przejmowało wodę, aby ta woda dłużej w otoczeniu stała.
Program Mazowsze dla czystego powietrza to natomiast inwestycje, które poprawią efektywność energetyczną budynków i jakość powietrza w całym województwie.
W planie mamy wymienić stare piece w budynku komunalnym. Jest to dość stary budynek, tam nie ma instalacji centralnego ogrzewania, są tylko takie stare węglowe kuchnie. Zatem planujemy wymienić je na taki kocioł peletowy, który będzie ogrzewał te mieszkania. Myślę, że to znacznie wpłynie na jakość życia mieszkańców, a przede wszystkim na jakość naszego powietrza.
Z kolei w ramach programu Mazowsze dla działkowców modernizowane są ogrody w całym regionie. Powstają altany, pojawiają się nowe nasadzenia, a tereny zielone przechodzą rewitalizację.
dwadzieścia tysięcy złotych. Pieniążki te zostaną przeznaczone na budowę altany przy budynku socjalnym dla działkowców, no, jako takie miejsca spotkań yy, działkowców na ogródkach działkowych.
My akurat w tym roku zdecydowaliśmy się realizować tak zwaną zieloną inwestycję i przeznaczymy te środki na E, Zagospodarowanie przestrzeni wspólnej w naszym ogrodzie. Będziemy budowali tam reprezentacyjną rabatę. No i ogólnie będziemy urządzali zieleń w terenie wspólnym naszego ogrodu.
Po raz pierwszy w tym roku jest realizowany także program Mazowsza dla społeczności energetycznych, dzięki któremu do gmin trafią środki przeznaczone na tworzenie i rozwój spółdzielni energetycznych i klastrów energii.
Jest to program pionierski, jest to swego rodzaju rozpoznanie, czy taka formuła sprawdzi się. W tej chwili w Polsce zarejestrowanych jest ponad sto spółdzielni energetycznych. Jeszcze dwa lata temu było ich dwadzieścia kilka, więc, więc temat ten jest bardzo, stał się bardzo popularny.
Wszystkie powyższe projekty nie tylko poprawią estetykę przestrzeni, ale też realnie wpłyną na bezpieczeństwo, komfort mieszkańców i ochronę środowiska.
Kolejne miliony złotych z funduszy europejskich dla Mazowsza trafią do lokalnych samorządów. Dzięki nim powstaną dziesiątki kilometrów nowych dróg rowerowych.
Mieszkańcy Mazowsza mogą dziś korzystać z tysiąca pięciuset kilometrów nowych i zmodernizowanych tras rowerowych. Rozwój tej infrastruktury województwo zawdzięcza w dużym stopniu funduszom europejskim. Podpisywanie umów trwa. Dzięki wsparciu z Unii Europejskiej w wysokości ponad sześćdziesięciu sześciu milionów złotych miejska sieć tras rowerowych w Płocku rozrośnie się o kolejne jedenaście kilometrów. To większe bezpieczeństwo, ale też szansa na rozwój turystyki.
Te sto kilometrów dróg rowerowych i szlaków, które mamy, powiększy się o kolejne kilometry, z których najważniejszym, najistotniejszym elementem będzie budowa kładki rowerowej połączonej z mostem Legionów Piłsudskiego, która połączy prawo i lewobrzeżny Płock.
Wybudujemy pięć kilometrów drogi rowerowej od Radzanowa do Rogozina przy naszej infrastrukturze powiatowej. Bardzo potrzebna ścieżka rowerowa, na którą mieszkańcy czekali od lat.
Ciechanów otrzyma z funduszy unijnych ponad trzydzieści milionów złotych. Powstaną tam nowe trasy rowerowe, chodniki i parking Park and Ride przy dworcu P K P Ciechanów Przemysłowy.
To jest taka ciekawostka, że w Ciechanowie jest najwięcej metrów ścieżek rowerowych przypadających na mieszkańca spośród wszystkich miast w Polsce. Mamy wybranych wykonawców, którzy za chwilę będą rozpoczynali w terenie fizycznie te inwestycje, więc skutecznie wydamy pieniądze europejskie.
Bardzo dobre informacje również dla mieszkańców Warszawy i ościennych gmin. Na terenie stolicy Wołomina i Marek za środki unijne przebudowanych zostanie ponad osiemnaście i pół kilometra tras rowerowych.
To jest bardzo ważna rzecz, żeby ścieżki rowerowe, których przybywa na terenie Warszawy, były również po takim, takim, taką trasą wyjazdową z miasta, żeby można było sobie no chociażby na ten weekend wyskoczyć rowerem gdzieś, gdzieś dalej.
chociażby w kierunku, w kierunku Zalewu Zegrzyńskiego.
Trasy rowerowe w stolicy będą przebiegać obok najważniejszych stacji przesiadkowych, a także przystanków transportu publicznego. Dodatkowo pojawią się między innymi stojaki rowerowe czy punkty samoobsługi serwisowej.
To są drogi zarówno w centrum miasta, część z nich nawet jest zrealizowana. To są drogi, czy to wzdłuż ulicy Marszałkowskiej, czy teraz planowana wzdłuż ulicy Andersa, z połączenie z Żoliborzem, którego bardzo brakowało. Kontynuujemy politykę, którą od wielu lat rozpoczęliśmy, wiele lat temu rozpoczęliśmy i która wydaje się, że jest bardzo dobrą kierunkiem do tego, żeby zachęcać mieszkańców, żeby w miarę możliwości korzystali z transportu innego niż samochodowy.
Także w powiecie radomskim dzięki unijnemu wsparciu powstanie niemal sześć kilometrów bezpiecznych ścieżek pieszo-rowerowych na odcinku Pażnice-Skaryszew. Przy trasie staną też wiaty z punktami samoobsługowej naprawy rowerów.
Te pieniądze będą zasilały rozwój naszych systemów transportowych, rewitalizację obiektów, budowę dróg, ale też różnego rodzaju działania w, w ramach transformacji energetycznej.
Marszałek województwa podkreśla, że to dopiero początek inwestycji w mobilność na Mazowszu, a fundusze unijne pozwolą realizować projekty, które jeszcze niedawno wydawały się nieosiągalne.
Warszawska Kolej Dojazdowa podpisała umowę na wymianę torów na odcinku między Podkową Leśną a Warszawą. Projekt ma poprawić bezpieczeństwo i komfort podróżnych.
Nowa nawierzchnia torowa, modernizacja rozjazdów i wymiana szyn po niemal trzydziestu pięciu latach to plan rewitalizacji drogi kolejowej Wukadki.
Jest to największa inwestycja tegoroczna, która jest realizowana ze środków K P O i ze środków własnych. Z K P O dwadzieścia pięć milionów, y, około osiemnastu y, wkład własny.
Modernizacja pozwoli zachować punktualność, z której słynie W K D oraz przygotować linię na rosnącą liczbę pasażerów.
Myślę, że ta inwestycja doprowadzi do tego, że kolejka w dalszym ciągu zachowa swoją wspaniałą punktualność, natomiast również będzie to kolej najbardziej nowoczesna.
Prace mają zakończyć się w połowie przyszłego roku. Dzięki nim podróże między Warszawą a okolicznymi miejscowościami mają być jeszcze bezpieczniejsze, wygodniejsze i szybsze.
Trwa głosowanie na projekty zgłoszone do szóstej edycji budżetu obywatelskiego Mazowsza. Do rozdysponowania jest trzydzieści milionów złotych, a o przeznaczeniu tych pieniędzy zdecydują mieszkańcy. Sprawdziliśmy, jakie projekty w ramach B O M u udało się do tej pory zrealizować w regionie okołowarszawskim.
W regionie żyrardowskim na realizację pomysłów zgłoszonych przez mieszkańców przeznaczono blisko dwa miliony sześćset tysięcy złotych. Do wyboru są aż trzydzieści dwa zadania.
Widzimy rosnące zainteresowanie tą formą wpływania przez mieszkańców na to, co się dzieje i w ich otoczeniu, w ich pobliżu i w takich projektach inwestycyjnych, które, przypomnę, <clears throat> mogą Kwotowo osiągać nawet milion dwieście tysięcy.
Jerzy Wiśniewski, prezes Towarzystwa Śpiewaczego Echo w Żyrardowie, już po raz kolejny ma szansę zorganizować dziesięć bezpłatnych koncertów, między innymi w kościołach, domach kultury czy domach pomocy społecznej.
Chcemy tą ofertę jeszcze bardziej wzbogacić. Dużo osób chętnych jest do uczestnictwa w takich imprezach.
W ubiegłorocznej edycji budżetu obywatelskiego Mazowsza został wybrany także projekt Młodzieżowe Spotkania z jogą, w ramach którego na terenie Żyrardowa odbywają się zajęcia jogi dla młodzieży w wieku czternaście szesnaście lat.
Myślę, że ten projekt otworzy troszkę taką furtkę do tego, żeby dzieciaki miały taką możliwość przyjść na zajęcia jogi do profesjonalnego klubu, tak? Gdzie będą miały przygotowany profesjonalny sprzęt, profesjonalne maty, klocki, wszystkie po-, potrzebne akcesoria.
W regionie okołowarszawskim na realizację propozycji mieszkańców zarezerwowano prawie pięć i pół miliona złotych. Do głosowania zgłoszono ponad sześćdziesiąt projektów.
Zachęcam wszystkich mieszkańców pięciu powiatów, od Piaseczna po Nowy Dwór, do wzięcia udziału w głosowaniu. Niech wygra najlepszy.
Paweł Białecki, prezes Stowarzyszenia Między Wisłą a Kampinosem, po raz trzeci zgłosił projekty wspierające zdrowie psychiczne dzieci. Jego ostatni projekt Stop Depresji dwa zero obejmuje warsztaty dla nauczycieli, kontakt z naturą oraz działania na rzecz budowania więzi społecznych.
To są projekty, które naprawdę odpowiadają na te potrzeby mieszkańców, które czasami z Warszawy może nie są zauważalne, może są zbyt drobne, może gdzieś są pomijane. Takim problemem jest właśnie stany lękowe, depresyjne wśród dzieci i młodzieży.
Projekty finansowane z budżetu obywatelskiego Mazowsza odpowiadają rzeczywistym potrzebom lokalnej społeczności. Głosowanie potrwa do siódmego września.
Samorząd województwa wspiera lokalne inicjatywy kulturalne. Dzięki programowi Mazowsze dla Orkiestr, orkiestry strażackie i stowarzyszenia z regionu mogą liczyć w tym roku na wsparcie finansowe w wysokości dwóch i pół miliona złotych, za które zakupią niezbędne instrumenty.
W tym roku środki z programu trafiły do sześćdziesięciu pięciu orkiestr z całego Mazowsza.
Wsparcie dostaliśmy na zakup nowych instrumentów dla Orkiestry Ochotniczej Straży Pożarnej w Brańszczyku. Różnorodne instrumenty dęte będą zakupione. Mamy zainteresowanie wśród młodych, także dlatego powstał pomysł na ten wniosek, po prostu żeby młodzież miała na czym się uczyć.
W wielu miejscach wiemy o tym, że orkiestry to jest ta część, która Pomaga w uroczystościach. Bardzo często mówiono nam, że nie mają na instrumenty. Chodziło o to, żeby też zachęcić młodych ludzi do tego, żeby brali udział w rozwijaniu swoich pasji. Stąd też uważamy, że Mazowsze dla orkiestr też jest świetnym instrumentem, który z jednej strony integruje, ale z drugiej strony też pozwala na to, żeby można było kultywować naszą tradycję, bo kiedyś orkiestry dęte były powszechne.
Pieniądze pozwolą nie tylko na zakup nowych instrumentów, ale też na rozwój orkiestr, które często są sercem kulturalnym małych społeczności.
Zapraszamy na pożegnanie lata z Mazowszem. Województwo mazowieckie to prawdziwa mieszanka kultur, tradycji i smaków. Już trzydziestego sierpnia na mieszkańców będzie czekać moc atrakcji podczas Festiwalu Kultury Mazowsza.
Mazowsze nie jest jednolite, będziemy mogli się o tym przekonać podczas Festiwalu Kultury Mazowsza. Głównym celem wydarzenia jest właśnie promocja różnorodności kulturowej na terenie całego województwa.
Od właśnie godzin południowych do późnych godzin wieczornych będą warsztaty, będą różnego rodzaju wydarzenia, happeningi, no a wieczorem koncerty znanych grup, między innymi wystąpi Budka Suflera, więc naprawdę niezwykle atrakcyjnie, jak corocznie okazuje się, że z dużym zainteresowaniem odwiedzających, także bardzo, bardzo serdecznie zapraszamy.
Festiwal Kultury Mazowsza to szansa na poznanie tradycji i historii regionu poprzez muzykę, taniec, malarstwo, architekturę, teatr i lokalną historię. Zapraszamy w ostatnią sobotę wakacji o godzinie dwunastej na teren multimedialnego Parku Fontann na Podzamczu w Warszawie.
Życzę oczywiście udanej zabawy i pogody podczas festiwalu, a my widzimy się za tydzień. Do zobaczenia!